Szanowni Państwo, chciałbym dzisiaj Państwu opowiedzieć na temat korzyści ze stosowania soczewek kontaktowych w prezbiopii. Od ponad pięćdziesięciu lat dysponujemy nieoperacyjną metodą korekcji wad wzroku, która przywraca naszym pacjentom niemal fizjologiczne warunki widzenia. Korzyści ze stosowania soczewek kontaktowych mogą być optyczne, praktyczne i psychologiczne. Jakie są korzyści optyczne? Nie wpływają one na wielkość i kształt obrazu, neutralizują aberracje, eliminują efekt pryzmatyczny, gwarantują pełne pole widzenia, zapewniają porównywalną jakość obrazu w centralnej i peryferyjnej części siatkówki, stabilizują obraz oraz eliminują refleksy. Użytkownicy soczewek kontaktowych cieszą się optymalną, najlepszą możliwą dla konkretnego pacjenta jakością widzenia przy braku ograniczeń związanych ze stosowaniem okularów. Z tym związane są liczne korzyści praktyczne, takie jak są one wygodniejsze w sporcie, nie parują i nie mokną, zalecane są w niektórych zawodach, umożliwiają korzystanie z okularów, na przykład przeciwsłonecznych, ochronnych, zabezpieczają przed promieniowaniem ultrafioletowym, zmieniają, a czasami poprawiają również wygląd. Korzyści optyczne i praktyczne są najbardziej oczywiste i zwykle to one decydują o wyborze tej formy korekcji wad wzroku. Starczowzroczność, choć normalna i nieunikniona, jest dla wielu pacjentów pierwszym nieodwracalnym sygnałem, że się starzeją. Korekcja zmian prezbiopijnych za pomocą okularów wiąże się z nominalnym obniżeniem jakości życia. Noszenie okularów jest uważane za poważniejszy problem niż siwienie lub pojawiające się zmarszczki. Prawie dwa razy więcej osób jest zaniepokojonych uzależnieniem od noszenia okularów niż siwieniem lub powstawaniem zmarszczek. Podczas pracy z dorosłymi pacjentami powinniśmy bardziej uwzględniać psychologiczne i emocjonalne implikacje naszych decyzji i ich wpływ na jakość życia pacjentów z tej grupy. Korzyści psychologiczne wynikające z zastosowania soczewek kontaktowych wydają się dla pacjentów prezbiopijnych szczególnie istotne. Wykazano, że soczewki kontaktowe poprawiają samoocenę, nie podkreślają wieku oraz polepszają jakość życia. Jeżeli chodzi o aplikacje multifokalnych soczewek kontaktowych, to chciałbym zwrócić uwagę na wywiad. Aplikacja składa się z kilku etapów, ale zaczyna się zawsze od wywiadu z pacjentem. Należy dokładnie poznać wymagania wzrokowe i oczekiwania pacjenta, dopytać, czym się zajmuje w pracy, w czasie wolnym, jakimi metodami do tej pory korygował wzrok, do dali, bliży i z jakim zadowoleniem, czy używał do tej pory soczewek kontaktowych, jakich i z jakim sukcesem, jak wygląda jego historia okulistyczna oraz ogólny stan zdrowia.
Jeżeli chodzi o dobór pacjenta, musimy zastanowić się, jacy pacjenci będą najlepszymi kandydatami do aplikacji multifokalnych soczewek kontaktowych. Są to pacjenci noszący do tej pory jednoogniskowe soczewki kontaktowe, a szczególnie gdy również one występują w wersji multifokalnej. Pacjenci krótkowzroczni, którzy do tej pory używali tylko okularów do dali, które często musieli zdejmować, aby widzieć z bliska, którzy nie chcą mieć drugiej pary okularów do bliży, albo już używają dwóch par i denerwuje ich ciągłe ich zmienianie. Pacjenci nadwzroczni, którzy do tej pory używali tylko okularów do dali, ale nie widzą już w nich z bliska i nie chcą mieć drugiej pary okularów, ani okularów progresywnych, bo obawiają się, że się do nich nie zaadaptują. Noszący okulary wieloogniskowe, na przykład progresywne, z których nie są zadowoleni, bo ograniczają im pole widzenia, twierdzą, że obraz pod nogami pływa lub pole widzenia w dolnej części okularów jest za wąskie. Prezbiopi, którzy do tej pory nie mieli potrzeby korekcji wad wzroku, ale od pewnego czasu odczuwają pogorszenie widzenia z bliskich odległości, ale nie wyobrażają sobie siebie w okularach. Uprawiający sport, którzy muszą widzieć na przykład wyświetlacz zegarka sportowego na nadgarstku oraz mieć nieograniczone pole widzenia bez zniekształceń. Wreszcie stosujący do tej pory monowizję soczewkami kontaktowymi jednoogniskowymi, którzy nie byli zadowoleni z jakości widzenia. Jak widać, grupy pacjentów, których wymagania wzrokowe wskazują na potrzeby aplikacji soczewek multifokalnych, jest naprawdę wiele. Procedury pomiarowe znajdziecie Państwo na stronie w w w kropka prezbiopia kropka p l łamane na zalecenia. Tu znajdują się wypracowane przez nas wraz z Polskim Stowarzyszeniem Soczewek Kontaktowych zalecenia dotyczące korekcji prezbiopii za pomocą soczewek kontaktowych i tam znajdują się też bardzo szczegółowo omówione procedury pomiarowe. Krótko chciałbym też powiedzieć o wizycie kontrolnej. Wizyta kontrolna służy dwóm celom. Weryfikacji, jak pacjent ocenia widzenie i komfort w nowych soczewkach oraz sprawdzeniu, czy soczewki bezpiecznie zachowują się na oczach w zakresie centracji, ruchomości, barwienia fluorescyjną powierzchni rogówki i spojówki gałki ocznej po zdjęciu soczewek. Producenci twierdzą, że sukces aplikacji przy pierwszej parze zaaplikowanej według ich instrukcji sięga osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent. A co z pozostałymi? Jeśli powodem niezadowolenia jest jakość widzenia, to z pomocą przychodzą ponownie producenci soczewek, oferując instrukcję poprawy jakości widzenia, wskazującą, którą soczewkę należy wymienić na nową o określonych parametrach. Jeśli powodem niezadowolenia jest dyskomfort w czasie obecności soczewek na oczach, na przykład uczucie suchości, ciała obcego czy tym podobne, to wskazaniem jest najczęściej wymiana soczewek na soczewki wykonane z innego materiału lub o innej konstrukcji w zakresie średnicy czy krzywizny bazowej.
Podsumowując, jak zacząć aplikację multifokalnych soczewek kontaktowych? Po pierwsze, informuj pacjentów o istnieniu multifokalnych soczewek kontaktowych. Szanse, że pacjent dowie się o nich poza gabinetem, są niewielkie. Po drugie, dobieraj właściwych pacjentów. Zacznij od prostych przypadków, bez astygmatyzmu, z niewielkimi addycjami, bez nadmiernych wymagań wzrokowych. Po trzecie, stosuj się do instrukcji aplikacji i wymiany w czasie wizyt kontrolnych. To bardzo duże ułatwienie w pracy i trzeba z niego korzystać. Po czwarte, wybieraj nowoczesne produkty firm oferujących wsparcie, darmowe soczewki próbne, merytoryczną pomoc w aplikacji soczewek. Jakie są korzyści dla pacjenta zastosowania multifokalnych soczewek kontaktowych? To spełnienie potrzeb wzrokowych, poprawa jakości życia. Chodzi nie tylko o potrzebę lepszego widzenia, ale też wolności od okularów, które parują czy ograniczają widzenie na boki. Estetyka. Wielu osobom, szczególnie nie noszącym wcześniej okularów, wizja założenia okularów kojarzy się z wizualnym przyznaniem się do wieku. W soczewkach zachowujemy ich samoocenę albo nawet ją poprawiamy u tych, którzy do tej pory czuli się zmuszeni do noszenia okularów. Wreszcie powrót do widzenia sprzed lat. Część pacjentów tak dosłownie nazywa to uczucie w nowo zaaplikowanych soczewkach. Znów widzą jak kilka, kilkanaście lat wcześniej. Jakie korzyści dla specjalistów wynikają z aplikacji multifokalnych soczewek kontaktowych? No to po pierwsze satysfakcja zadowolonego pacjenta, szczególnie że do tej pory nikt mu nie pomógł w potrzebie, a wręcz często zmuszał do noszenia okularów, których nie lubi. Wzrost konkurencyjności w regionie. Często niewielu specjalistów w naszej okolicy aplikuje takie soczewki. Zwiększenie autorytetu specjalisty. Proponujemy nowoczesne rozwiązania, znamy nowości, umiemy je używać. Jeśli nawet nie zamierzamy aplikować takich soczewek, to zawsze warto o nich powiedzieć i skierować do innego specjalisty. I wreszcie zwiększenie liczby pacjentów. Ilość prezbiopów stale się powiększa, zatem istnieje naturalny popyt na tego typu soczewki kontaktowe. Poza tym pacjenci prezbiopijni przychodzą na regularne kontrole minimum raz na dwa trzy lata, gdy zmienia się im addycja. Dziękuję bardzo za uwagę.